Witam wszystkich po tygodniowej <clears throat> przerwie. Mam tydzień i parę dni. Tu małą awarię miałem, musiałem zająć czymś innym. Jeszcze przed tym GL-em właśnie, co przyjechał tam na ten olej, to mieliśmy parę innych samochodów do dokończenia. Także w sumie się prawie obrobiliśmy i teraz <clears throat> rozebraliśmy prawie ten silnik. Głowice za chwilę będą ściągnięte. Bynajmniej miały być ściągnięte za chwilę. Ale mówię, ogram tutaj, bo ten silnik przed właścicielem, właściciel coś wspomniał, że ktoś tutaj robił głowicę, aczkolwiek turbinami dosyć sporo oleju trafia do kolektora, tam gdzieś ograłem to wszystko. Jest, turbiny są już zrobione razem z zastawnikami. Co tu jeszcze? No i oczywiście uszczelniaczami ten olej trafia na tłok, na tłoki. Także wydaje mi się, że ktoś tu zrobił głowicę bez uszczelniaczy na starych śrubach, tak sądzę. I teraz tak, jak głowicę mam, turbiny są zrobione. Od GL-a miałem już zrobione turbiny, odebrałem je tylko z nastawnikami, ze wszystkim. Głowice zawsze mam, staram się mieć w zapasie, dwie takie zrobione po szlifach, kompleksowo. Cały remont takich głowic są u mnie, leżą. Zakupiłem kiedyś dwie używane w bardzo ładnym stanie. Są naprawione, zregenerowane i dwie są na wymianę. Niestety tutaj klient będzie miał doliczone dwie głowice, czyli koszt używanych głowic, ponieważ te są do śmietnika. Z tego względu, że te kasety przykręcamy na takie śruby dosyć długie. One przechodzą przez całą kasetę i są gwinty w głowicy. I teraz tak, tak są dokręcone, ktoś to dokręcał, jak składał ten silnik, z łapy zwyczajnie, bez klucza dynamometrycznego. Poprzeciągane są gwinty, żeby nie było, że wałki prężą do góry, w sensie, że szklanki do góry prężą, zawory, że wałek jest naprężony i stop, i mostki tak samo, to mostek jest luźny. Proszę zobaczyć, nic nie jest naprężona śruba. Ta śruba jest popuszczona, a dalej nie idzie jej przekręcić. Są poprzeciągane gwinty w głowicy. Tego się nie da zrobić. Nie będę na pewno wkręcać szpilek, bo to nie jest oryginalnie. Ma być zrobione oryginalnie, tak jak ma być. Także na pewno nie będziemy robić tutaj gwintów. Będą doliczone drugie głowice klientowi. Także koszty na pewno się wzrosną. Doliczę dwie używane głowice plus ich remont, ponieważ jeszcze tutaj odkręcałem śrubę i mamy tutaj taki temat jeszcze.
Urwanej śruby. Podczas odkręcania śruba pstyk, urwała się. Stalowa śruba tak dokręcona w aluminiowej głowicy, w aluminiowym gwincie, że ktoś po prostu wszystkie śruby poprzeciągał. To tak samo nie jest, mostek jest luźny, nie idzie jej odkręcić, ponieważ się gwinty są poprzeciągane i tak jest każda jedna. Także na pewno koszty wzrosną jeszcze o śruby, o głowice używane. Potem tak wychodzi, jak wychodzi. 100% śruby są dane. 100% śruby są dane do głowic używane. Silikony jak zawsze, tu gdzie pompa, silikon. O, proszę zobaczyć, tu gdzie pompa jest silikon. Termostatu nawet nie ruszałem, nie odkręcałem, żeby nie było. Sam silikon. O, proszę zobaczyć. Sam silikon znowu jest. Tu silikon absolutnie nie powinno być. Pod termostatem, tak samo jak i tutaj, bo tu jest o-ring. Tutaj jedynie powinien być silikon, ponieważ pod tą pokrywką musi być masa uszczelniająca. O tyle ktoś dobrze zrobił, że zrobił to widać prawdopodobnie na Wiktora. Wiktor się nie urywa, nie krąży w silniku. Ale tutaj tego silikonu było ułożone za dużo. Nie nakładamy silikonu pół centymetra, bo to nic nie daje, tylko przylgnia idealnie czysta, otłuszczona. Cieniuteńko na żyletkę dosłownie kładziemy. Cieniuteńko i przykładamy, dokręcamy i to jest wszystko. On sobie bokami mikro wyjdzie, prawie wcale. Prawie wcale on nie wyjdzie. A nie, nakładamy, potem takie wargi się robią tutaj. O, jak tutaj, te silikony się urywają, krążą w oleju, zapychają sitko w smoku czy tam w pompie i te silniki, czy te, czy inne się później zacierają. Tego nie robimy. Kolejny przykład, żeby nie było. Tutaj <clears throat> były wymiany uszczelki podobno. Tutaj jakiś tam drobny silikonik, to może po wcześniejszym tam właścicielu. To mi tam nie przeszkadza, bo to wszędzie czysto. Ale ta śruba była w ogóle niedokręcona. Odkręciłem palcami. Resztę było tak na słowo honoru przykręcone. Dosłownie lekko. A nie leciało, bo nowa uszczelka coś tam dociskała, nie? Także kolejny temat, kolejne koszta. I teraz ktoś sobie zrobi taki silnik. Taki silnik wychodzi dużo pieniędzy, bo tego typu sprawy wychodzą. Ktoś wyda 6 czy 8 tysięcy, jak już we wcześniejszych filmach było pokazane, ze skrzyniami biegów. I co z tego? I <laughs> jak musi wydać drugie tyle, żeby było fachowo zrobione.
Dlatego te samochody, te czy inne, one się nie psują same, tylko po prostu tak są naprawiane, jak są naprawiane. Macie tutaj ewidentne przykłady pokazane i tyle. Zróbmy to wszystko dobrze, a będzie to działać. Wiadomo, jakiś tam czujnik może dojść, coś, no bo ten czujnik przed demontażem jakiś tam, nie wiem, położenia wałka, rozrządu, czy jakiś inny był sprawny. Po zrobieniu silnika, po przejechaniu się może coś nie być sprawne. No to jest tylko część elektroniczna, takie rzeczy też się zdarzają, rzadko, ale się zdarzają. Ale róbmy to uczciwie, bez silikonów, no tym bardziej tutaj, żeby urwać śrubę w aluminiowym gwincie. Ja ją po prostu urwałem podczas dokręcania. Podczas odkręcania, przepraszam. Podczas odkręcania. Także wałki mamy dobre. Także ktoś to z łapy dokręcił, muszą wejść wszystkie nowe śruby mocujące kasety, co przechodzą wałki rozrządu z mostkami. Napinacz rozrządu, wiadomo, musi wejść nowy. No i tyle, nie? Zobaczymy, co tam wygląda pod spodem jeszcze, jak te uszczelki, nie? Także no jest bardzo, bardzo jest niefajnie, że tak majstry podchodzą do sprawy i tak robią, jak właśnie widać na załączonym filmiku. Także coś tu miałem dodać jeszcze? Chyba nic. A, katalizatory oczywiście. Ani katów, ani DPF-ów nie ma. Ja katalizatory załatwiłem, z tym, że jeden będzie, jeden jest, bo tutaj są same puszki. <laughs> Też tego nie robimy. Jak już robimy, to wywalamy katalizator. Tutaj on jest, bo jest za blisko głowicy. To już gdzieś to opowiadałem kiedyś, tłumaczyłem, dwa razy nie będę mówić. A DPF jest w połowie auta, czyli DPF zostawiamy, żeby on się wypalał, tak jak jest u mnie. Także potem klienci dzwonią: panie kochany, tyle pieniędzy będzie kosztować. No będzie kosztować tyle pieniędzy, panie, bo jak żeś pan chcesz mieć dobrze, to musi być dobrze zrobione, <laughs> uczciwie, nie? Bo robiąc tak, jak tutaj widzimy na załączonym filmie, to nie ma sensu, nie? I tacy ludzie, i ludzie niektórzy właśnie jeżdżą gdzieś tam po majstrach, płacą 6 tysięcy, 5, 8 czy 10 i te silniki dalej kuleją, coś się dzieje i dopiero później znowu wkładają już nie 10, a 20 tysięcy, czy 22, czy 23 tysiące, taka wychodzi remont taki silnika, załóżmy, remont, no nie mówimy o panewkach, o wale oczywiście, nie? To i później, i wtedy ma to ręce i nogi i to wtedy jeździ. Jakby trafił od razu, to by nie wyszło 22, a załóżmy A 15, bo odliczyć te 7 czy tam 8 tysięcy, które włożył wcześniej u jakiegoś majstra i to nic nie dało, bo było zasylikonowane niedokładnie. Także no. To jest właśnie wychodzi brak znajomości dokręcania nawet takich głupich śrub. Dokręcamy to kluczem dynamometrycznym z odpowiednim momentem, o odpowiednich potem stopniach, kątach raczej, stopniach i jest zawsze dobrze, nie? A ja dokręcają z łapy, a jeszcze, a jeszcze. I to wszystko jest luźne, to śruba nie idzie odkręcić, wszystkie gwinty obciągane. I tu są właśnie te koszty. Głowice już wchodzą tutaj, koszt używanych głowic doliczony, koszt śrub doliczony. Drugi raz trzeba rozbierać oczywiście, drugi raz trzeba naprawiać, robić. I to jest właśnie wszystko podwójnie. I tutaj są te ceny, te koszty, nie? Także no i na pewno są śruby do głowic stare. 100% są stare, bo zawsze ludzie kładą stare, nie wiem dlaczego. Także jak ktoś chce jeździć takim samochodem 10, jeszcze z 10 lat na przykład, czy tam chociażby nawet z 5, 6, to lepiej zrobić taki remont uczciwie i nie wiedzieć w ogóle o samochodzie. Bo robiąc nieuczciwie, po łebkach, tak jak tu widzimy, albo we wcześniejszych moich filmach, to sukcesywnie co 3 miesiące, tam co pół roku wkładamy 2, 3, 4, 5 tysięcy, no i czy tam nawet 8 tysięcy i przeliczając to na lata dopłacamy do interesu. Także lepiej zrobić raz, a dobrze i jest wszystko, nie? W temacie. Także już nie mówiąc w ogóle o śrubach, że tam jest śruba na dziesiątkę kluczyk, potem obok jest na imbus, potem jest na Torx jest i te wszystkie śruby trzymają jedną rurę, nie? Także żeby odkręcić jedną rurę, trzeba użyć trzech kluczy, nie? Już o tym nie mówię, żeby stosować śruby wszystkie jednakowe z jednej parafii, jak to się mówi, nie? Także koszty tutaj dojdą o to wszystko, co mówiłem. DPF 1 będzie oryginalny, kupiony, zamówiony, drugiego nie idzie dostać, miały być dwa, okazuje się, że nie ma. Drugi DPF kupiłem od Mercedesa o takim samym przepływie, tylko muszę go przerobić, żeby pasował na mocowania. To wszystko obspawam na oryginalnych spawach, będzie tak jak ma być, będzie wszystko działać. No trudno, no trzeba tak zrobić, ale będzie na pewno dobrze zrobione. Także no niestety tak to wszystko wychodzi i to nie jest już nawet śmieszne, bo ja nie wiem, co sobie myślą majstry, robiąc tego typu rzeczy, nie? To jeszcze zadzwonię do sklepu, czy w ogóle są śruby dostępne, czy trzeba jechać do serwisu, nie?
I oczywiście tą uszczelkę pod podstawę filtra też zamawiam nową, ponieważ ona już była raz dokręcona. Aczkolwiek zobaczę ją, jak jest dobra, to ją ale ja zawsze przykręcam raz taką uszczelkę, wyrzucam i założę w serwisie, ona nie kosztuje majątku, drugą nową na czysto, żeby mieć 100% pewności, nie? Także tu i tak już klamoty wyszły, co są w tym kartoniku tutaj. Tu już mamy ponad 4000, a jeszcze dojdą śruby, dojdzie coś, dojdzie coś, dojdzie coś. Także tu nie ma żadnego wymyślania. Takie są ceny części. Dlatego z racji, że jest wszystko tak drogie, części są tak drogie, róbmy to uczciwie i dokładnie. Albo nie róbmy wcale, a jak ktoś się nie nadaje, niech zwyczajnie zmieni fach i nie wiem, jest piekarzem czy kimś tam innym, nie? Także serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia do kolejnego filmu.